Cholera się od tych przetreningówek uzależniliśmy, uzależniliśmy i ani bez, te, ani te, bez tego rusz, no nie?
No. Ja nie biorę przetreningówek.
<laughs> Ja też nie. Uhuhu. Zobaczcie, ludzie w opakowaniach termicznych znowu na dworcu. A to budowali dworzec właśnie w centrum Łodzi, zapomnieliśmy wam powiedzieć.
Śliska sprawa.
Trzeba uważać, no. Patrz już po drugiej stronie.
A tu jest barbershop. W jednym z odcinkówśmy nagrywali nasze golonki.
No właśnie, pamiętacie?
Pamiętacie? Pamiętacie. Siedzi brodaty.
Ogólnie Łódź klimatyczna jest, powiem szczerze, bardzo lubimy tu przyjeżdżać.
Zajebiste jest Łódź. Naprawdę, bardzo fajnie się czuję w Łodzi. Nie wiem, co ciągnie mnie do tego miejsca. Może właśnie coś takiego, że coś się w tej Łodzi skończyło, bo kiedyś y, to miasto tętniło przemysłem włókienniczym.
Nie tylko, no nie, ogólnie przemysłem.
No wszystkim po prostu przemysłem, ale włókienniczym jak najbardziej, to była taka domena. I to się wszystko pokończyło i teraz mamy właśnie takie stare, po prostu opuszczone miejsca, które zostały na nowo y, zmodernizowane, reaktywowane.
No ale reaktywo re reaktywowane, także
Często na bary, na imprezy, na, dyskotyko, na dyskoteki i na różne po prostu miejsca artystyczne.
itp. itp.
I właśnie w jednym z takich miejsc jesteśmy. Tutaj jest galeria, tutaj Weronika mnie zaprowadziła. Była wystawa i tak naprawdę myślę, że wszyscy wiedzą, kim jest Weronika.
Może Państwo to jest Weronika Krzysiu jeszcze, bo nie wiadomo, czy wszyscy wiedzą. Narzeczona Krzyśka!
No to jest moja kochana dziewczyna, także
<laughs> Narzeczona, bo się niedługo będą, będą oświadczyny jakieś szykowały.
to jeszcze chwilę jak na razie. Na razie jesteśmy w związku.
Weroniczka! Weronika to odnośnie ode mnie, no nie?
A nie, to tu, tu to chyba było.
Odnośnie ode mnie.
A, zamknięte, zamknięte. To tutaj było to miejsce kulturalne. Ale wracając do, wracając do miasta Łódź. Słuchajcie, to jest tak fajne miejsce, że dużo budynków zostało, właśnie mówię, przerobionych na...
No właśnie. Zmodernizowanych.
zmodernizowanych na zupełnie inne przeznaczenie. Czy to sklepy, czy e, jakieś księgarnie, kawiarnie tematyczne. I to jest coś niesamowitego, dlatego...
Można powiedzieć, słuchajcie, można powiedzieć, że tak naprawdę Łódź dostała tak, tak naprawdę następną szansę i z tego, co ja tutaj z Krzyśkiem zaobserwowaliśmy, w tych miejscach, w których jesteśmy tak naprawdę, a wszyscy mówią, że Łódź jest taka pusta i opustoszała i, i którzy tu mieszkają.
No. No czy może dla ludzi, którzy tu mieszkają, może tak odczuwają. My oczywiście tutaj nie mieszkamy.
I więc tego tak w taki sposób nie odczuwamy.
Jako turyści, jako goście czujemy się naprawdę bardzo, bardzo świetnie.
I swobodnie.
Rewelacyjne miejsce, oczywiście musicie odwiedzić Piotrkowską i Off Piotrkowską.
No właśnie. I pozdrawiamy tam też ludzi patrzących się, hello, siemaneczko.
I oczywiście musimy jeszcze e, pochwalić się naszymi kursami, także jak będziesz na Piotrkowskiej, to <laughs> tak, tak jest, to zapraszam oczywiście na e, nasz kurs trenerski.
A, to, naj... no to chyba też jest jeden, jeden z najważniejszych elementów. No. Także właśnie.
Zapisane na W S T. Dobra, już za dużo tej reklamy wsadzonej, tak?
Już tej reklamy za dużo, ale tak i tak musi być, żeby to podkręciło atmosferę.
<laughs> Tak jest. Tak jest. Mamy kulisy Off Piotrkowskiej. I tak to wszystko wygląda.
Także miasto dostało nową szansę i sobie fajnie żyje.
Umyj tutaj, umyj tutaj.
I umyj tutaj jest od razu.
Nie wiem, co to jest, ale...
A gdzie jest umyj tam?
Nie wiem właśnie. To może pójdziemy najpierw tam?
Musimy się rozejrzeć. Smary, opary oraz części zamienne. Czajcie?
Ale do czego?
Do samochodu.
No nie.
Do samochodów. No jak nie?
Boże, nie wiem, co to jest w ogóle.
No na sto procent.
Nie wiem. O, tu jakaś fajna...
No na sto procent. Krzysiu.
O, tutaj kolejna. To jest kawiarenka, czy co to jest kolejna? Nie! To jest sklep, wygląda jak kawiarnia.
To jest his niesamowity.
Maszyna do szycia ozdoby. I widzicie, właśnie to, o czym mówiłem. Tutaj na pewno kiedyś były jakieś fabryki, zakłady, a teraz zostawili klimat tych cegieł i to mi się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podoba.
Były fabryki. Z jakim, z jakim, z jakim zaangażowaniem to wszystko opowiadasz teraz?
No kurczę, no na mnie działają takie rzeczy, naprawdę. Drewno, stal, podłoga betonowa, cegła oczywiście, żarówki, yy, żarówki właśnie takie wiszące z sufitu.
Ekscytacja.
O, tak jak tutaj widzicie.
Zapraszam tutaj jeszcze.
To mi się bardzo podoba.
Zapraszam. Tutaj zapraszam. Proszę tutaj e, machopary i trybomachy własnej konstrukcji, więc tutaj, kochani, się wszystko zaczęło, gdzie zaczęły maszyny ciężko pracować.
Trybomachy własnej konstrukcji. Bardzo ciężko maszyny pracowały?
W trybomachach.
Trybomachy!
Trybomachy to jest jednostka pracy ciężkich maszyn wyróbkowych. <laughs> Tak.
Machopary to związane z przepychem pary pewnie pod ciśnieniem, wiesz, maszyna ciężej pracowała niż Szostak podczas redukcji.
Dokładnie. No. Chała. <laughs> No. O. A tutaj?
dwanaście cylindrów gra w ciszy poranka.
Gra w ciszy poranka, kosz pełen gwiazd i kwiatów cudnych.
Pełen gwiazd, kwiatów.
Godzina piąta rano, droga na wschód. Droga suknia utkana z liści i wiatru. I jeszcze czarny kot lecący nad miastem.
Czarny kot lecący nad miastem nocą. Lecimy.
I polecili.
Spierdalamy. Kolejne miejsce. Zakienka. Okienka?
Panienka, panienka zagląda z, z okienka.
Panienka. Tam jest jakaś winiarnia.
A czekaj, sorry, sorry, Krzysiek, wiesz co? Ja leku chyba zapomniałem wziąć, wiesz?
<laughs>
<laughs> Antydepresyjnych nie bierze.
Tak. Chyba wrócić trzeba szybko do hotelu.
Tak.
A tutaj macie book and cook, więc to, co to znaczy, Krzysiu? Że można czytać i sobie coś jeść.
Book and cook. Zjeść i czytać. Właśnie przeważnie książki leżą na półkach. Są takie miejsca, że książki możesz zostawić na dworze, na półce i nie, nie, właśnie o to chodzi, że każdy może sobie tą książkę wziąć, ale w zamian trzeba zostawić jakąś inną swoją.
I nikt nie ukradnie. Ale
O, kolejne spotkanie.
to tu jest full.
Wiesz, co to jest? To jest być może słuchowisko. Klientka opowiada jakieś swoje historie. Zobaczcie, ile ludzi tam jest. Rowery.
Kurde, wiesz co, powiem ci, Krzysiu, że takie przychodzą czasami w takich miejscach chwile nostalgii, wiesz?
Tak.
<laughs> I każdego człowieka może chociaż na sekundę zabrać takie miejsce właśnie do, do, tej, do tej jego wymarzonej takiej, wie, wiecie, krainki, no nie? I właśnie to miejsce tak właśnie, tak właśnie, tak właśnie chyba właśnie działa na, na, na tych ludzi tutaj, no nie?
To jest taka miejscówka.
A więc w chwilach nostalgii zobaczcie, słuchowisko prawdopodobnie, tak jak powiedział Krzysiek, ktoś tam opowiada jakąś swoją historię, a ludzie wpatrzeni jak po prostu w, jak w księdza na kazaniu.
Opowiada historię życia. Szpaki. No nie?
A więc oddają się tak naprawdę jakimś tam chwilom swoim nostalgii.
Opowiadają ludzie.
Opowiadają sobie różnego
Ciekawie, tak jak Szostak i Stolarczyk opowiadają na wykładach.
wam.
<laughs>
O wy... Wam o wykładach.
Na wykładach, na zajęciach praktycznych o tricepsach, bicepsach, najszerszych, czworobocznych, wiesz, opowiadają.
Tak, tak.
Nie da, jeden drugiemu nie daje dojść do słowa, tak się wczuwa, tak?
Męcz, męczkują. Tak, męczkują, je, przekrzykują się.
Mądrala.
Mądrula. O.
I już z jedzonkiem.
Już z jedzonkiem od razu gotowe wszystko, zobaczcie. Pyki jestem. Wziąłem sobie teraz to samo, tak naprawdę zmiana tylko była węglowodanów. A więc e,
I co teraz, Patryk? Jedziemy do hotelu, a ty się przebierasz i?
idę biegać.
Ile?
Piątkę.
Pięć kilosów.
O.